Znowu ta sama akcja poznaniaków, wejście z siódemką Alana Chojnackiego, odegranie piłki pod kosz w momencie, kiedy pomoc zespołu PGE Spójni doszła do gracza podającego i 7-4. Znowu Alan Chojnacki. Wchodzi pod kosz Piotr Chles. No, kończy się powoli czas akcji poznaniaków. Dlatego Chojnacki decyduje. Jaśkowiaka. Wraca piłka do Chojnackiego i on zdobywa 2 punkty dla Pyry Poznań. Pyra. Alan Chojnacki, Toruń i WKK Wrocław. Przechwyt. Alan Chojnacki i on sam do końca. 2 punkty. Najlepszego do tej pory strzelca PGE Spójni. A w odpowiedzi PGE Spójni, ale nieskończona przechwytem i Alan Chojnacki. Chojnacki za 3 punkty i kolejna pierwszym graczem Stargardu, ale ze średnią o ponad 18 punktów na mecz, więc więcej niż jedną udaną akcją w ataku. No i kolejna akcja. 70-54 prowadzi MKK Pyra Poznań. I to poznaniacy zaczynają, które zostały nam do końca tego spotkania. A przynajmniej do końca jego ostatniczej części gry. I znowu problemy z chwytem i od razu się rzuciła Pyra Poznań tutaj do odcięcia podania Ligi Able. Więc ten drugi półfinał zapowiada się arcyinteresująco, a my nadal możemy delektować się tym i Alan Chojnacki, który jest nienasycony, bo